W takich turniejach, gdzie punkty do tej końcowej klasyfikacji zbierasz przez dłuższy okres czasu, jednym skokiem można sporo nadrobić, ale jednym skokiem też można sporo stracić. Dostałem informację, nie pamiętam o której, czy to była 6 czy 5 rano, że się dzieje i że żona jedzie do szpitala rodzić. Wiadomo, że człowiek jest taki już dobrze obudzony, można powiedzieć, więc cały czas czeka na informacje, cały czas na telefonie. W okolicach 10:30 dostałem telefon, że już, że jest, że wszystko w porządku. No myślę, że też w tej sytuacji, kiedy walczyłem do końca o podium w tym turnieju, wiadomo, mogłem wrócić, ale też dostałem pozwolenie na to, że jednak mogę zostać, mogę rywalizować.
And then I think it was the dry round. And he was so late. I've never seen that before from him. So late. And he just said he couldn't focus. He couldn't focus at all. And then I knew, okay, this will be a hard competition. So it was struggle for Dawid.
W takich sytuacjach presja od dziennikarzy, czy od kibiców, czy od rodziny, to się nie może równać z tym, jakie ma człowiek emocje w takiej sytuacji, kiedy mu się rodzi dziecko.